Cześć, kupujecie czasem coś pod wpływem impulsu? Coś niekoniecznie potrzebnego, ale no fajnie wygląda, więc wam się spodobało, to kupujecie. No mnie się to zdarza i czasem kupuję coś w chińskich sklepach i ostatnio nabyłem coś takiego. To jest pompka bezprzewodowa marki... Kurde, to jest wszystko po chińsku. Marki Xiaomi Mijia. Tak wygląda po rozpakowaniu. I wygląda naprawdę <laughs> interesująco, prawda? Jak taki duży iPod albo kłódka. No w każdym razie jest to pompka. Jest to pompka, która tak się ją uruchamia, po prostu wyciągając wentyl. Uruchamia się nam od razu wyświetlacz. I do czego ta pompka służy? Według producenta można nią napompować koła, opony roweru, motocykli czy skuterów, koła samochodowe, jak również piłki, jakieś dmuchane zabawki, tego typu rzeczy. I aby to zrobić, mamy do dyspozycji trzy wentyle. Pierwszy standardowy służy do pompowania właśnie kół samochodowych, ale mamy też dwa inne. Jest taki fajny woreczek, do którego można przerzucić to całe ustrojstwo i w nim to trzymać. Mamy też klasyczny wentyl do pompowania piłek oraz wentyl do mm, rowerów czy skuterów. Jak to działa?
Ano bardzo w porządku. Mamy tu wyświetlacz, na którym możemy sobie wybierać dostępne programy. O, uruchomiłem. Programy zdefiniowane, które mają już ustawioną, ustawione ciśnienie powietrza. Mamy tu kilka programów, na przykład dla rowerów, to jest czterdzieści pięć P S I. Mamy dla motocykli, to jest dwa przecinek cztery bara. Mamy dla samochodów, to jest dwa i pół bara. Oraz dla piłek to jest osiem P S I. I tak zdefiniowane programy możemy już wykorzystywać od razu do pompowania. Natomiast oczywiście możemy sobie samodzielnie zmieniać te wartości przyciskami plus minus. Jak widzicie, mam jeszcze włączoną latarkę. No i to właściwie tyle. Hmm. Co mam do powiedzenia na temat tego sprzętu. Jest wykonany bardzo solidnie. Jest z plastiku, ale to jest taki fajny, dobrze leżący w dłoni, porządny plastik. Podoba mi się to, że tu mamy taki automat, że jak włożymy ten kabel do gniazda, to urządzenie nam się wyłącza. Wyciągniemy, jest gotowe do pracy. Na dole mamy gniazdo do ładowania ze zwykłej ładowarki sieciowej. Możemy też skorzystać z ładowania w samochodzie. Musimy mieć tylko ładowarkę dwunastowoltową, do której przypniemy ten kabelek. A, no i cena. Około dwieście złotych w sklepie chińskim sprowadzone z Chin. Czy to jest drogo? No w sumie tak, bo przecież koła samochodowe możemy napompować gdzieś na stacji benzynowej za darmo albo za jakąś symboliczną opłatą. Opony roweru możemy napompować ręczną pompką, która kosztuje kilkanaście złotych w supermarkecie. Ale z drugiej strony mieć coś takiego w bagażniku czy w schowku, zawsze w samochodzie, na wypadek, gdyby spadło nam ciśnienie w oponach i po prostu sobie to, te opony podpompować bez szukania stacji benzynowej, bez martwienia się, czy ja gdzieś tam na pewno dojadę, no to myślę, że jest to warte jednak tych dwieście złotych.
No jak widzieliście, pompowanie i to nie od samego dołu, tylko od już pewnej wartości trwa dosyć długo. No ale też nie nastawiam się i chyba nikt, kto kupi taką pompkę, nie, nie będzie oczekiwał, że napompuje mu od zera do tych dwóch i pół bara tak szybko jak kompresor na stacji benzynowej. Jest to jednak urządzenie, które służy do tego, żeby je trzymać po prostu gdzieś tam w, w jakimś schowku, w jakimś zasobniku, żeby po prostu na wszelki wypadek sobie podpompować tą oponę. Raczej bym nie chciał pompować tą pompką wszystkich <laughs> czterech opon od zera do, do określonej wartości, bo to by zajęło chyba z godzinę, a nawet nie wiem, czy, czy ilość energii zmagazynowana w tym akumulatorze by na to wystarczyła. Także jako um, urządzenie rezerwowe, pompka rezerwowa do, do, do pompowania e, opony gdzieś w trasie, tak, ale nie jako urządzenie, które po prostu będzie nam służyło do pompowania e, wszystkiego, co mamy, bo to nie jest ta wydajność jednak. Ale sami widzieliście, że fajnie to wygląda, nie? No.